I don't care what you talking about, baby. I don't care what you say. Don't you come walking begging back, mama. I don't care anyway.
Jesteśmy w Freezard Studio na sesji nagraniowej zespołu Venflon. Proszę powiedzieć coś o nowym materiale przygotowywanym przez zespół.
Ciężko powiedzieć coś konkretnego, bo jesteśmy w tym momencie w połowie nagrań, natomiast to, co nam jakby już teraz widzimy, to będzie strasznie ostro.
Oh, baby. And there's a choice that we make, and the choice you will take.
Powiedzmy może o historii zespołu. To już 9 lat, kiedy Venflon stara się wkroczyć na scenę muzyczną. Jak na razie z dosyć dobrym skutkiem. Ostatnio było was widać nawet na szklanym ekranie. Ale wróćmy może do początku. Jak to się wszystko zaczęło?
No zgadza się, w lutym stuknie nam dziesięciolecie, także jest to kawał czasu spędzonego głównie w podziemiu warszawskim, metalowo-rockowym. A powstało chyba tak, zaczęło się chyba tak jak w przypadku większości zespołów rockowych, albo w ogóle zespołów, tak? Było paru kumpli z podwórka i nie z podwórka, których wspólną pasją było granie. Postanowiliśmy założyć kapelę, wiadomo, laseczki i te sprawy. No potem się okazało, że z tymi laseczkami i tymi sprawami to nie do końca jest tak, jak myśleliśmy, ale już zdążyliśmy połknąć bakcyla grania i z biegiem czasu wyszliśmy tam z garażu, zagraliśmy pierwszy koncert, potem okazało się, że są ludzie, których kręci to, co robimy. Były kolejne koncerty, nagrania, jeszcze więcej koncertów, jeszcze więcej nagrań, w końcu telewizja. No w tym momencie nagrywamy już drugą naszą długogrającą płytę. No i wszystko wygląda na to, że zmierza we właściwym kierunku.
Just stop looking me around, yeah.
Dobra.
Także wiesz, albo być, albo mieć.
A nie wiem, czy to powinno być też takie mocne. Powinno być takie mocne?
Powiedzcie, co wam dał występ w tym telewizyjnym show. Różne są opinie. Niektórzy na przykład zarzekają się, że nie powinno się, że to jest to taka nie najlepsza forma promocji, ale chyba broniliście się swoją autentycznością, swoją prawdziwością co do kreowania muzyki.
Znaczy, powiem tak, no myśmy wyszli z założenia takiego, że idziemy tam po to, żeby zaprezentować siebie takimi, jakimi jesteśmy. Nie chodziło nam o to, żeby tam wygrać to, żeby dojść jak najdalej. Pierwszy cel to było trafić na emisję, żeby ludzie po prostu mogli zobaczyć, że taki zespół jak Venflon jest, funkcjonuje.
Po prostu prezentacja szerszemu gronu swojego materiału.
Tak jest, tak jest, swojej twórczości. Natomiast nie spotkaliśmy się ze zbyt wieloma krytycznymi uwagami typu, że sprzedaliśmy się, że poszliśmy do telewizji i tak dalej. No, wydaje mi się, że w Polsce jest tak specyficzny rynek muzyczny, jest dość ciężko przebić się do tego mainstreamu, że w zasadzie każda forma promocji, byleby nie odbiegająca od, że tak powiem, prawdziwego wizerunku danego artysty, ale każda forma promocji jest dobra, każdy to robi tak, jak umie. I nie wiem, ja na przykład daleki jestem od krytyki kolegów z innych zespołów na przykład, którzy przedsięwzięli takie, a nie inne kroki celem wypromowania tam swojej twórczości. Wiem po prostu, sam w tym siedzę, wiem, że no nie jest lekko i trzeba kombinować, trzeba cały czas nie poddawać się i przejść do przodu.
Jaki jest związek Venflonu z Ursusem? Pochodzicie z Ursusa, pierwsze swoje kroki tam stawialiście. Inspiracje na pewno czerpaliście z zachodu albo zza oceanu, ale takie ursusowskie piętno na pewno słychać w waszej muzyce.
No, nie. <laughs> Industrial fabryki <laughs> i warkot traktorów w moim głosie, traktora. <laughs> Znaczy tak, ja jestem tym związkiem zespołu Venflon z Ursusem, ponieważ tam pracuję w Urzędzie Dzielnicy Ursus. No i graliśmy, mieliśmy przyjemność tam grać i w Ursusie, i na bodajże zakończeniu lata, 2-3 lata temu. Niedługo będziemy grali koncert charytatywny w Ośrodku Kultury Arsus. A czy w muzyce słychać? No to
Ten ryk traktorków w głosie.
ryk traktorków w głosie, tak. Poza tym część tekstów powstaje, kiedy ja sobie w pociągu jadę do pracy albo wracam z pracy. Także no tam pierwiastek ursusowski zawsze możemy powiedzieć, że gdzieś tam siedzi skryty.
Czy możemy się spodziewać na płycie jakichś gości?
Nie, szczerze mówiąc. Mieliśmy takie Przez chwilę prowadziliśmy nawet rozmowy z różnymi artystami, czy chcieliby wystąpić. I szczerze mówiąc, potem uznaliśmy wspólnie jako zespół, że to byłoby zbyt dalekie od tego, co robiliśmy wcześniej. W sensie, że jakby obcy głos, czy tam instrument, inny muzyk u nas na płycie, jakby nie komponowałby się z tym, jak my zwykliśmy brzmieć. I szczerze mówiąc, jakby postanowiliśmy, że druga płyta Venflonu będzie też płytą stricte Venflon. Jedyny obcy pierwiastek to będzie cover, który nagrywamy, cudzy numer Jacksona.
Leave me alone! Leave me alone! Leave me alone! You leave me alone! You just stop talking me around, yeah!